Cześć, witam Cię na kanale elanguages. W dzisiejszym odcinku jestem w Legnicy. Za mną możesz zobaczyć właśnie przepiękną katedrę w samym środku miasta. Jest to katedra Legnicka Świętych Apostołów Piotra i Pawła. I w dzisiejszym odcinku taki zwrot spóźnię się. Jak powiedzieć to po angielsku? Po angielsku taki zwrot powiemy I'll be late, czyli I will be late. Spóźnię się. I'll be late.
Jeżeli już przyjechaliśmy spóźnieni na przykład do pracy czy gdzieś i chcemy przeprosić za to, że się spóźniliśmy, powiemy I'm sorry, I'm late. Przepraszam za spóźnienie. I'm sorry, I'm late. Mały ten burger coś. Nie było większych?
Nie.
Co? Makaronisi. <laughs> Pokaż się. Leje ci się po stopach tam gdzieś.
W tym odcinku to było już wszystko. Dzięki za obejrzenie i cześć!
Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie Cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka języka angielskiego za darmo. See you soon!